Dzisiaj w ramach ciekawych miejsc w Białymstoku najbardziej chyba znane w miejsce w Białymstoku, czyli Pałac Branickich. Pałac Branickich. Hetman Branicki, który miał ambicje nawet zostać królem Polski, ale mu się to nie udało. Za to jego ostatnią żoną była siostra króla Polski, Izabela, która była dużo młodsza od niego. Nie mieli dzieci. No i niestety ród hetmana skończył się bezpotomnie. Natomiast co ciekawe, hetman pełnił funkcję właśnie hetmana, czyli takiego naczelnego wodza armii wojsk polskich. No i mam taką obawę, że zamiast wydać większą ilość pieniędzy właśnie na armię polską, zbudował pałac, który jest kopią Wersalu Podlaskiego. Pałac był bardzo kosztowny, miał robić wrażenie nawet na królu, który był tu gościem między innymi. No i gdy hetman umarł, armia była w kiepskim stanie. Jak pamiętamy z historii, nastąpiły zabory Polski, państwo było osłabione i nie wiem, czy do dzisiaj Białystok nie kontynuuje tej tradycji w stylu powiedzenia zastaw się, a postaw się, czyli zamiast wydawać pieniądze racjonalnie, wydaje pieniądze na rzeczy pokazowe. Przeważnie pałacu niestety nie można zwiedzać, bo mieści się w nim siedziba Akademii Medycznej, zamiast na przykład, jak to od wielu lat jest postulowane, Muzeum Podlaskie powinno tu mieć siedzibę, powinny tu na przykład odbywać się sesje Rady Miasta, bo jest przecież bardzo duża sala na górze, tak zwana Aula Magna. Jest też tutaj mogłyby się odbywać na przykład śluby, bo myślę, że byłoby to bardzo uroczystym momentem, gdyby ktoś miał właśnie ślub nie w małym pałacyku gościnnym hetmana obok, ale w tak atrakcyjnym miejscu widowiskowym jak Pałac Branickich. No i sesje Rady Miasta też oczywiście mogłyby się tu odbywać. Nie wiem, gdyby prezydent miasta miał tutaj swoją siedzibę, byłoby to na pewno też bardzo ciekawe i prestiżowe miejsce. Na osi widokowej pałacu stoi na przykład przecież budynek Urzędu Miasta Białystok, tak zwane białostockie WTC. Jak twierdzą niektórzy, i hotel Gołębiewski <laughs> niestety, to miało zakłócić jak gdyby właśnie ten wizerunek barokowego miasta ogrodu, bo widać po prostu, jak gdyby ten nowoczesny budynek łamie taką Harmonię, można powiedzieć, widokową wokół pałacu. I też tutaj widzimy na przykład od przodu pałacu dosyć kontrowersyjne, jak to niektórzy określali, przywiązywacze dla koni albo pastuchy, żeby krowy czy kozy nie wychodziły poza pastwisko. To oczywiście takie żarty. Nie wiadomo, czy do końca, czy historycznie faktycznie tak to wyglądało, jak wyglądało. Fontanny być może także nie są historyczne, bo w tamtych czasach z powodów technicznych, hydraulicznych, no nie wiadomo, jak one faktycznie, czy mogłyby tak działać jak fontanny, czy były po prostu sposoby wytworzenia odpowiedniego ciśnienia wody. No i tak jak widać na przykład okolice pałacu, no z jednej strony oczywiście jest park, więc wygląda to prawdopodobnie tak jak w czasach historycznych, natomiast z drugiej strony już nie za bardzo. W jednym ze skrzydeł pałacu mieści się Muzeum Historii Medycyny i Farmacji Uniwersytetu Medycznego w Białymstoku. Także uniwersytet też próbuje zarabiać na turystach. Jest też na przykład tutaj odsłonięte części podziemi. Te podziemie można zwiedzić. To jest dosyć rozczarowujące doświadczenie, można powiedzieć. Największą atrakcją są ogrody pałacowe Pałacu Branickich. Pałac jest otoczony kanałami wodnymi, po których kiedyś pływały statki, łodzie gondolowe, bo dużo tu rzeczy było wzorowanych na kulturze baroku z innych krajów. Są rzeźby, są ozdobne rośliny, odrestaurowane pawilony ogrodowe. Część parku jest taka typowo leśna. Niektórzy twierdzą, że jest to część zaniedbana, że być może kiedyś powinno się te drzewa usunąć i zrobić je w innym stylu, podobnym do ogrodowego. Na szczęście dzisiaj właściwie te drzewa zasłaniają tą niezbyt widowiskową część współczesną doklejoną do pałacu, gdzie mieszczą się budynki Akademii Medycznej. Także póki co to akurat chyba wychodzi to wizerunkowo na plus. Białystok, miasto ogród. Kiedyś można było, idąc z pałacu parkami, wyjść aż w kierunku lotniska Krywlany, nie wychodząc jak gdyby właśnie z parku, z lasu.
No i tyle. Czy warto odwiedzić Pałac Branickich? Pewnie tak. Szkoda, że często nie będzie można zobaczyć na przykład ciekawych miejsc w środku, bo trwa cały czas tutaj spór miasto czy akademia, kto powinien utrzymywać, remontować pałac, kto go finansować. Oczywiście czy miasto, które zarządza ogrodami, ubiega się o dotacje na te cele. Akademia Medyczna również na utrzymanie, renowację budynku, więc tak to wygląda dzisiaj. Można powiedzieć, Pałac Branickich, niewykorzystana szansa Białegostoku. Mogłoby się tu dziać dużo więcej ciekawych wydarzeń, ciekawych spotkań, ciekawych rzeczy.